Wycieczkę rozpoczynamy po godzinie 7 z płatnego parkingu w Kirach. Wchodzimy do jednej z najpopularniejszych dolin w Tatrach Zachodnich, Doliny Kościeliskiej. Pod względem powierzchni niewiele ustępuje największej tatrzańskiej dolinie znajdującej się po polskiej stronie, Dolinie Chochołowskiej. Właściwa Dolina Kościeliska ma długość 9 km i wraz z licznymi odgałęzieniami posiada około 35 km² powierzchni. Swój początek ma w Kirach, a kończy się na skraju Polany Ornaczańskiej. Swoją nazwę wzięła od kościółka dla robotników, którzy pracowali tu przy wydobyciu rud metali kolorowych dla pobliskiej huty Kościelisko, zamkniętej w 1841 roku. Przejście samej doliny nie stanowi żadnego problemu. Idziemy po ubitej, prostej drodze do samego schroniska na hali Ornak. Przez dolinę bez problemu można przejechać większym wózkiem dziecięcym. Jazda rowerem i wprowadzanie zwierząt jest zabroniona. Szlak idzie wzdłuż Kościeliskiego Potoku. Kilkakrotnie przechodzimy nad nim po szerokich drewnianych mostach. W dolinie znajdują się liczne jaskinie, kilka z nich udostępnionych jest dla turystów. Jaskinia Mroźna, Raptawicka, Obłazowa, Mylna i Smocza Jama. Dochodzimy do Polany Pisanej, a zaraz za nią za mostem skręcamy w lewo, odbijając z zielonego szlaku na żółty, który poprowadzi nas do wspaniałego wąwozu.
Wąwóz Kraków, bo o nim mowa, to jedno z wielu odgałęzień Doliny Kościeliskiej. Wchodzimy do niego początkowo dwukierunkowym szlakiem, który podczas obfitych opadów deszczu potrafi zmienić się w potok, także wejście do wąwozu jest niemożliwe. Wąwóz Kraków swoją nazwę zawdzięcza dawnym góralom, dla których jego dolna, wąska część kojarzyła się z uliczkami Krakowa. Po przejściu około 100 metrów wąwóz rozszerza się. Po lewej stronie przy niemal pionowej skale stoi żelazna drabina. Tutaj zaczyna się szlak jednokierunkowy, który wyprowadzi nas z powrotem na Polanę Pisaną. Po przejściu drabiny i po krótkiej wspinaczce po skale ubezpieczonej łańcuchami, naszym oczom ukazuje się wejście do niewielkiej 37-metrowej jaskini o wdzięcznej nazwie Smocza Jama, którą zawdzięcza swojej krakowskiej odpowiedniczce. Tu szlak się rozgałęzia i daje nam dwie opcje do wyboru. Pierwsza opcja to przejście przez zupełnie ciemną i śliską jaskinię, w której przyda się czołówka lub latarka. Szlak w środku jest ubezpieczony łańcuchami i klamrami. Druga opcja to obejście Smoczej Jamy. Na lewo od niej znajduje się dość stromy, jednak ubezpieczony łańcuchami i klamrami szlak. Obie drogi spotykają się u wylotu jaskini.
Stąd idziemy już klasyczną leśną ścieżką, bez żadnych utrudnień, z powrotem do zielonego szlaku, aby kontynuować wycieczkę w głąb doliny. Dochodzimy do rozejścia szlaków na Halę Ornak i Smreczyński Staw. Zaczynamy podejście czarnym szlakiem w kierunku jeziora. Szlak jest prosty, wiedzie po kamienistej, dość wygodnej ścieżce. Dopiero ostatnie 300 metrów przed stawem szlak zauważalnie zwiększa nachylenie. Dochodzimy do otoczonego lasem największego stawu w Tatrach Zachodnich. Jego maksymalna głębokość to około 5 metrów, a nazwa wzięła się od leżącej powyżej, niedostępnej dla turystów, Smreczyńskiej Polany. Słowo smrek po góralsku oznacza po prostu świerk. Jedna z góralskich legend opowiada historię gazdy, który pragnął spuścić wodę z jeziora, by zamienić je w łąkę. Odstąpił jednak od tego zamiaru, gdy usłyszał głos z głębi stawu, który mówił, iż woda z jeziora zatopi cały kraj.
Ze stawu kierujemy się na obiad do wybudowanego zaraz po wojnie schroniska Walerego Goetla, przez turystów nazwanego po prostu Ornak. Stąd kierujemy się jeszcze na chwilę na Wielką Polanę Orczańską, skąd wracamy na parking w Kirach zielonym szlakiem przez dolinę. Cała wycieczka z przerwami zajęła nam 4 godziny i przeszliśmy 15 km. Serdecznie dziękujemy wszystkim naszym patronom za wspieranie kanału.